Siemaneczko, witam Was w ten chłodny wtorek. Powoli się chłodno zaczyna robić na termometrze w środku, co my mamy tutaj? No 8 było, jak tu wlazłem, teraz mamy 8, tam pod 9 podchodzi. Włączyłem sobie ten grzejnik, żeby chociaż trochę podniósł tą temperaturę, albo chociaż wrażenie, że coś tam ciepło się robi. Dzisiaj to późno zaczynam, 10:30 już, bo musiałem pogarniać parę spraw. Tylko rano wpadłem, zdążyłem puścić sobie oświetlenie tutaj do puchy, to będzie oświetlenie światła na tarasie, więc teraz stąd trzeba będzie wyjechać tutaj i tak samo tam, przewiercić się na wylot, przepuścić przewód. Taki plan na teraz, a co jeszcze się tu wydarzy i wydarza i co rozkminiłem i co zadecydowałem, może tak też. Zadecydowałem tak, że tu to mam tą skrzyneczkę trzyfazową. Ona, słuchajcie, pójdzie nam tam w ostatnim pomieszczeniu. Zrobimy normalnie otwór do garażu i tam się podłączymy bezpośrednio do tego przewodu, który mam zamiar jutro przełożyć już wszystko do środka, żebyśmy mieli prąd w środku. Tu gdzieś przez ścianę, a może nawet przy dole zrobię. Tu później się pianę pryśnie i tyle. Przepuścimy. Skrzyneczka będzie wtedy tutaj, tak tymczasowo na razie. Będę przez ten czas mógł wszystkimi ścianami się zająć do momentu, aż ta ostatnia nam zostanie do zrobienia. Chociaż jak dam tu nisko, to i tak będę mógł tak naprawdę. Tylko może w dzień tynkowania wyłączę, żeby mnie też coś tam nie poraziło przypadkiem. Gdzieś jakieś przebicie będzie. Nie no, żartuję. Ale taki plan jest na to. Zakupiłem nagrzewnicę 9 kW. Opinie dobre. Tam ktoś pisał, że wysoki garaż 90 m2 tam w ciągu niecałej godziny nagrzewa naprawdę do ciepłej temperatury, więc spróbujemy tego. 500 chyba, nie, 550 zł to też przesyłka. Do tego wziąłem też kabel na przedłużacz i dwie mufy, żeby można było 10 metrów mieć przedłużacza, żeby można było tu sobie z tym chodzić, gdzieś to rozstawiać, w zależności od tego, gdzie będziemy potrzebowali mieć cieplej. I co jeszcze? A, no i trochę zasięgnąłem literatury, zasięgnąłem, jeśli chodzi o schodowe, schodowo-krzyżowe te włączniki. No i wyszło na to, że tu już spieprzyłem od samego początku, ponieważ dałem tu zasilanie do korytarza, a tak naprawdę, znaczy spieprzyłem, nie spieprzyłem, po prostu tu się zacznie pierwszy schodowy, tam pójdzie krzyżowy i tu wróci do schodowego i stąd wyjdziemy na oświetlenie korytarza, więc nie ma też tragedii, ale w sumie, no, bez różnicy tak naprawdę, nie? <laughs> Tak czy tak, pewnie dałbym tam, jakbym wiedział. I zaczął stamtąd, tu dał krzyżowego, a tam dał też schodowego na końcu i też by było to dobrze. I plan jest taki, żeby tu właśnie zrobić oświetlenie korytarza i tutaj zrobić podwójny schodowy, który będzie połączony tam z podwójnym schodowym i będziemy mogli wtedy włączać i wyłączać sobie salon i LED w salonie, jaki tam będzie, o ile będzie. Coś tam mamy w planach, ale zobaczymy. I do tego jeszcze jadalnia będzie musiała być. Czyli tu będzie musiał być, czyli będą dwa podwójne prawdopodobnie. Tyle, że jeszcze musimy uzgodnić, czy coś będziemy chcieli tutaj gdzieś wcisnąć też oddzielnego na korytarzu. Ale chyba raczej nie, więc dwa podwójne prawdopodobnie nam ogarną ten temat.
I tak by to było. Włącznik od jadalni będzie tylko tutaj, nie będziemy mieli go nigdzie indziej, bo tak naprawdę nie ma miejsca za bardzo. Ewentualnie w kuchni mógłby być, tak naprawdę, ale to wtedy trzeba było jeszcze jedną puchę dorobić. Zastanowię się, jeśli o to chodzi. A na razie zaczynamy i jedziemy z tym. Mówię, jutro też mam do ogarnięcia sprawy rano i jak wrócę, to może przed wyjazdem jeszcze zdążę odkopać tam, odkryć dokładnie tam ten kabel i powoli no, wkładać tam do środka. Nie wiem tylko, czy mam jakąś linkę wytrzymałą, tam jest kawałek drutu tak naprawdę do tego pociągania, ale w razie czego, żeby tam lepiej chyba coś przyciągnąć pierw kilka jakichś linek, żeby tam nie było szopy później, że gdzieś coś się przyblokuje i będę się męczył z tym. Choć ten arot nie jest taki długi, więc nie powinno być problemu. Mam też nadzieję, że zostawiłem wystarczająco luzu na kablach, bo to wszystko jutro wyjdzie, że nie ma tam jakiejś lipy, że to coś mi zabraknie, bo nawet nie chcę myśleć. Ale wydaje mi się, że wszystko dobrze, bo to jeszcze te kable były obliczane i narożnik domu, jak zanim tu geodeta w ogóle przyjechał, to zanim budowaliśmy domek, więc to było kawał czasu temu, więc no mam nadzieję, że się nie machnąłem nigdzie. Dobra, nic, zaczynam, zabieram się, ile się dzisiaj uda, tyle się uda. Czekam na przewody, mają dzisiaj przyjść, więc te 4 razy 1,5 będziemy mogli zacząć puszczać, jeśli tylko będą. A na razie się skupię na tym, co mogę. Jakieś tam oświetlenie do pomieszczenia gospodarczego puścimy. One pójdzie tu z kuchni, a tutaj później następny przewód oświetleniowy kolejny puścimy do wiatrołapu, do zewnętrznego oświetlenia tutaj do puchy. I tak samo stąd pociągniemy sobie od razu do garderoby też. I nie wiem, czy jeszcze nie do kibelka. Prawdopodobnie też tak zrobimy. Tylko że tam w kibelku będzie też 4 razy 1,5. Ja nie wiem, czy za mało nie zamówiłem, no ale zobaczymy. Dobra, kończę gadać. Zabieram się, jadę tutaj z tym. Kręcimy to. Wiercimy zaraz tu wylot, lecimy dookoła z przewodami. No i zaczynamy dzień. Zobaczymy, co się dzisiaj uda. Dobra, jadę z tym. Słuchajcie, jeszcze co sobie zakupiłem. Nie wiem, czy to mądre wyjście, czy nie, ale mi się wydaje mądre. Zakupiłem coś takiego, co się nazywa trzyfazowy podlicznik prądu. Bo chciałbym kontrolować to, ile będę tu zużywał tej energii na ogrzewanie i tak mniej więcej sobie to podliczać i żeby wiedzieć co i jak, patrząc też na uzyski z woltaiki, jak tam mamy, jak ta nasza sprawa wygląda. Co miesiąc sobie zapisuję. No niestety Wi-Fi nie mam, więc nie mogę sobie apki używać, byłoby dużo łatwiej używać aplikację do woltaiki, wtedy by wszystko było jasne dużo szybciej. No ale na razie tego nie ma i pewnie nie będzie do końca, zanim nie <laughs> skończę tej chałupy, więc tak to wygląda. No wydaje mi się, że to będzie spoko wyjście, tak żeby mniej więcej kontrolować się dziennie, ile tego prądu schodzi i jak, nie?
Także zobaczymy. Dobra, to lecę teraz z tym tutaj, nawiercam, przepuszczam. Akurat miałem taki odcinek, że mi został, więc spoko. Okej, tam mam puszczone na razie, tu na razie nie będziemy puszczać nic pomiędzy jednym a drugim, bo nie mamy zresztą przewodu, więc czekamy na ten 4 razy 1,5. Ogólnie co do tych bistabilnych, ktoś mi pisał o tych przekaźnikach. Ja nie będę ich stosował, bo powiem wam, że wolę się nauczyć takich podstaw zwykłej metody, jeszcze na kablach, niż tam zagłębiać się w jakieś bistabilne. Po prostu wolę to poznać tak od podszewki, od najprostszych rzeczy, a mimo to, że ktoś może uznać bistabilny łatwiejszym, no to ja chciałbym to tak poznać sobie tą elektrykę od, można powiedzieć, takich zwykłych, podstawowych rozwiązań, a nie wiem, w przyszłości jak gdzieś coś będę się kiedyś podłączał, to może kiedyś tam coś innego się zastosuje. Nieważne zresztą. Teraz stąd puszczam sobie zasilanie do puchy tutaj. Tu zrobiłem sobie jeden, będzie włącznik salon LEDy w salonie, czyli dwa włączniki, a tutaj będziemy mieli korytarz jadalnię i puszczamy właśnie teraz stąd zapożyczę sobie, bo te całe zasilenie tutaj oświetlenia będzie jadalnia, salon, korytarz będziemy mieli pod jednym bezpiecznikiem. Tak mi się wydaje to, żeby to rozwiązać. Chyba ma to sens. Co do tego, czy będziemy tu jakiś LED mieli oddzielny na suficie w korytarzu, to jeszcze nie wiem, zobaczymy. No i ten temat wideodomofonu, pisaliście dużo na ten temat do mnie. Powiem wam, że nie będziemy montować, zdecydowaliśmy z żoną wideodomofonu, bo jest tam to po prostu zbędne. Zwykły domofon będzie, aby tylko można było z niego bramę otworzyć i furtkę tak samo i to wszystko. Tak naprawdę mieć tu wideofon, a wideodomofon, przepraszam, a tutaj podchodzimy sobie i widzimy, jak to w furtce stoi. Nie ma to dla nas sensu i po prostu to odpuszczamy, kamery wjadą, to wystarczy, a mówię, wideodomofonu nie potrzebujemy, więc nie robimy go. No i tyle w sumie. Będzie on tam przy wyjściu. Jak się będzie szło komuś otworzyć, to będzie się otwierać te drzwi i furtkę i z głowy. Także taki plan na teraz. Biorę się za puszczenie zasilania tam i do tych puszek. Dobra, puściłem te zasilanie tutaj i tak powiem wam, myślę, że chyba będę musiał ten niestety, ale ten korytarz podłączyć jeszcze pod ten pokój, bo mam tutaj puchę, tylko czy ja będę w stanie połączyć? Ile tu będę? Raz, dwa. Jakbym tu jeszcze dał sobie zasilanie na tą puchę, to bym miał 3 i 4. Chyba wcisnę, co? Jakoś, kurde. No zobaczymy, no ale myślę, że tak, tu damy zasilanie do tego pokoju jeszcze i tak to będzie, no bo bez sensu teraz co, nie mam skąd nawet tak za bardzo. Bo tu stoi łazienka, stoi tutaj, no, tak zrobimy. I kolejna rozkminka teraz, jak to rozwiązać tu z tymi paskami ledowymi, ledowym podświetlaniem pod szafkami wiszącymi. Ponieważ szafki wiszące będzie przerwa tu między nimi, bo będzie okap, prawda? Więc nie przepuszczę sobie tu później przewodu czy taśmy LEDowej po wierzchu czegokolwiek, co będzie tu na wykończenie użyte. Jeszcze nie wiem, czy szyba jakaś, czy jak to teraz, ale te szyby w sumie spoko chyba, łatwo utrzymać w czystości i w ogóle.
Niż tam jakieś płyteczki, no ale tego jeszcze nie wiem, zobaczymy. I taka rozkminka, jak to teraz zrobić. I powiem wam, że chyba wypuszczę zasilanie na strych, na ścianę szczytową tam sobie i tam zamontuję ten przetwornik, czy jakkolwiek to się zwie. I później wypuszczę sobie jeden przewód tutaj na szafkę z zapasem, na 2,20 go wypuszczę gdzieś tak. I tutaj tak samo drugi z zapasem. Będzie pewnie grubo wkurzał podczas tynkowania, ale co zrobić? Myślę, że to chyba jedyna opcja jest. Nie ma żadnego cieńszego, bo tak naprawdę nie potrzeba nam takiego grubego, kurde. Mam tylko ten 3 razy 1,5, trochę gruby. Nie ma takiej potrzeby tak naprawdę. No nie wiem, zobaczę jeszcze, przemyślę to, jak to rozwiązać. A tymczasem zasilanie mogę sobie wypuścić tam na górę. Od razu teraz i z tym nie ma akurat problemu, więc tak to też zrobię i od razu zapodam zasilanie tam na te pomieszczenie gospodarcze. To jedziemy. Zmiana planów szybka, kuchnię puszczamy oddzielnie, a pomieszczenie gospodarcze z wiatrołapem i z oświetleniem zewnętrznym i z garderobą zrobię na oddzielnym. I jeszcze z tym, z kibelkiem, także taki plan. Okej, byłem sobie na górze sprawdzić, czy ta resztka kabla, która mi została, wystarczy na wiatrołap, żeby zasilić, ale nie ma szans, więc zużyję to na łazienkę. Schodzę na dół, puścimy łazienkę, żeby wykorzystać tą resztkę i będę spadał po córkę, bo to już pierwsza godzina, masakra jakaś, kurde. Czas dzisiaj tak leci, a ja stoję w miejscu. Tam kuchnię mam już podłączoną, na razie co? Tylko nie spuściłem tych dwóch LEDów jeszcze na szafkę, zastanawiam się, czy jakiś mniejszy przekrój tam nie dać. Jak to pod 12 V, to jakiś sens tam nie wiadomo co pakować. No i tu ten do pierwszego, a później z tego pójdziemy. Nie wiem, czy tu dokładnie będzie, gdzie będzie, ale to się jeszcze przemyśli. Miałem to już tu układać, ale powiem wam, biorę i powiększam tą bruzdę, bo tutaj wejdą mi 2, 4 razy 1,5. Do tego też jeszcze kolejny dojdzie do wentylatora, do łazienki, kurde. Więc musi być ten szerszy, nie? Że 4 razy 1,5 ktoś tam pisał. Więc to będzie za mało, także zabieram się po przerwie, żeby tu naciąć jeszcze raz i to wykuć. Będzie więcej miejsca, swobodnie tu ułożymy, bo tak to może być lipa. Jeszcze nie wiem, czy do LEDa oddzielnego włącznika nie będę chciał jakiegoś do łazienki, więc prawdopodobnie to będzie dużo więcej przewodów niż się wydaje, więc trzeba będzie to poszerzyć. Okej, ja wróciłem, naciąłem sobie i widzę właśnie, że przyjechała dostawa, także lecę zobaczyć, co to jest, bo prawdopodobnie jakieś materiały przyjechały, ale co to jest dokładnie, to zaraz zobaczymy. Podkute, odkurzone, mogę się brać za puszczenie przewodu tego. Co do zakupów, to zbyt wiele dzisiaj nie przyszło, tylko przyszło 4 razy 1,5 i ten od domofonu, więc zbyt wiele tego nie mamy, ale no jutro cała reszta dojdzie, więc tak czy tak od rana będę mógł rozkopywać i tam się do tego dobierać. Muszę tylko na filmik skoczyć, zobaczyć, gdzie to mniej więcej jest, bo chyba wiem, ale chcę się upewnić, żebym tam gdzieś nie dziabnął tego niepotrzebnie, kurde, gdzieś nie uszkodził, ale Z folią przykryte, także powinno być spoko. Dobra, to zabieramy się teraz, mogę na luzaczku już sobie montować to. No i dobra, jak już tu jestem, to też lecę od razu z oświetleniem, zasileniem oświetlenia pokoju. Stąd też pociągniemy od razu do drugiego, żeby było jak trzeba i tak po kolei, po kolei. Może nie po kolei, ale tak mi się tego wydaje. I ogólnie powiem wam, że gdzie mogę, to puszczam górą ściany przewody, tak jak ktoś tam zresztą napisał mi wcześniej, już chyba o tym mówiłem zresztą. Bo spoko jest to, chodzi o to, że nie będą te sufity poprzewieszane też przewodami, a plus taki tego wszystkiego, że jak przy pianie później trzeba się okaże, że będzie jakieś, trzeba będzie jakąś membraną wyścielać jeszcze te drewno, nie wiem właśnie jak to wygląda, czy trzeba coś dawać, czy nie trzeba, to nie będzie z tym problemu, tak samo później przy hakach do stelaży, do GK nie będzie też problemu, więc gdzie się da, to zrobię, a jak się nie da, to normalnie puszczam sufitem i tyle. Okej, udało mi się puścić tam sobie z góry jeszcze, jak już byłem, od razu te zasilanie na korytarz tam, na wiatrołap. No i teraz nie wiem, czy mi tego starczy, kurde, przewodu tutaj. Dobrze by było wykorzystać, ale czy się uda, to nie wiem. No i tak powoli lecę. Ciemnia już nastała. Gdzie ja mam drabinę dużą? Kurde, ślepy czy co? Czy głupi? <laughs> To chyba to drugie. No afera, słuchajcie, ukradli mi drabinę. I jeszcze bateria padła, ale znalazłem drabinę, to najważniejsze, nikt nie ukradł. Była w pomieszczeniu gospodarczym, tylko oczywiście zapomniało mi się. Zobaczę to na krótko, czy to styknie, ale już widzę, że chyba tak. Tu nam przeleci. To pokoje będziemy mieli już i na górę już nie będę musiał dzisiaj w ogóle wchodzić. Wszystko z dołu będzie można już robić tak naprawdę. Tak, jeszcze zostanie, kurde. Dobra, to puszczamy, tu już mam dziury powiercone, jak sobie wiercę na jeden przewód, to od razu na drugi sobie robię też, żeby to już później normalnie jakoś szło. Dobra, garderoby też mamy. Tak rozkminiam, gdzie dać ten czujkę, ale myślę, że na środku, żeby łapała od razu przy przesunięciu drzwi. I tak chyba będzie najlepiej, ale tam zostawię trochę więcej, albo będzie w tamtą trochę, albo w tą, to się zobaczy jeszcze. Dobra, to mam też puszczone. Nie wiem, czy coś jeszcze dzisiaj wycudować. Może jeszcze puszczę już tutaj też oświetlenie od razu. Brakuje tylko jednego kabelka, żeby to pomieszczenie było kompletne, oprócz gniazdek oczywiście. Tu wypuszczę sobie i też na środku damy jedno, więcej tu chyba nie będzie też. Wydaje mi się, że tak to trzeba będzie rozwiązać tak naprawdę. Tu przy biurku jakaś lampka czy coś i gitara, nie?
Nie ma sensu dwóch punktów tutaj dać oświetleniowych takich. Damy jeden na środeczku i chyba na środku między tym a tym dam. Powiem wam szczerze, gdzieś tutaj. Bo tak to jak dam gdzieś bliżej, to będzie bez sensu chyba. A zresztą zostawię luzu kabla, będę rozkminiał przy jak już będzie płytowanie, to wtedy będzie się myśleć nad tym. Ale tu teraz mniej więcej dam na środku tego pomieszczenia i tutaj jeszcze. I to chyba będzie koniec. Sorry, zarażenie lampą pewnie przyraziło was nieźle. Mnie też. I lecę z tym i to będzie końcówa, bo już późno, więc trzeba też kończyć. Bo co prawda nie zrobiłem wszystkiego, o czym myślałem, ale zrobiłem coś więcej, <laughs> czego nie chciałem zrobić, albo o czym nie myślałem, więc nie ma tragedii, jest gitara. Okej, u mnie koniec. Patrzę na termometr i tak pod dychę podchodzi, także można powiedzieć, że trzymamy dzięki temu grzejnikowi, który tam pochodził dzisiaj, nie wiem, z 3-4 godzinki, to mamy tutaj w środku o 2 stopnie wyżej niż było rano i do tego 4 stopnie wyżej niż jest na zewnątrz, więc jak na tam on ma chyba 1000 W albo 1200, więc nie ma tragedii, tak powiem wam szczerze, że nawet spoko. Tu skończyłem już, mam to ogarnięte. No i teraz powiem wam, że zarysowuje mi się plan na zmianę planów na jutro. Żeby jutro chyba sobie odpuścić jednak, bo ja mogę wrócić 10, 11 dopiero z powrotem na rejony i później spinka, bo zaraz po córkę trzeba jechać, będę się śpieszył i w ogóle, a tym bardziej, że nie mamy jeszcze materiałów, które mają dojechać jutro, więc chyba jutro tu zostaniemy sobie w środku, a podziałamy po prostu w czwartek cały dzień, będzie na spokojnie od samego rana, będzie można przekładkę robić tego całego prądu do środka tutaj do garażu, więc chyba tym się zajmę, będę miał czas, żeby się przygotować, ewentualnie jakiś sznurek może jutro pojechać kupić, bo mam tam, wiecie, linkę murarską, ale to może mi przy wciąganiu grubego kabla, tego kabana, to może on pęknąć sobie, więc lepiej coś mocniejszego by było ogarnąć, więc też tak chyba zrobię. Także ja uciekam, prawdopodobnie będzie zmiana planów na jutro, będziemy działać tu dalej, jest co robić jeszcze tu w środku, także na spoko. Dobra, ja uciekam, trzymajcie się i do zobaczenia. Jutro jedziemy dalej z tym i powoli do przodu cały czas. Na razie, cześć.